Mamo? Mamo? Mamo! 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 Kocham cię. O nie! Nie mogę tak iść do szkoły. Hmm. Podgrzejmy trochę. Mamo!
Kochanie, chora jesteś? Czekaj, zmierzę ci temperaturę. Oj, przyniosę ci jakieś lekarstwo. Mała kłamczucho. Wywar z cebuli.
Już mi lepiej. Pójdę do szkoły.
Nie zapomnij ubrać spodni. Anna!
Hej, mamo, chciałem ci powiedzieć, że postanowiłem zostać blogerem.
Kim?
Blogerem.
Że co?
I have no money, all I can do is vlog. I have no talent, I still live with my mom. I do look silly, nothing special about me though, and I'm pretty sure my brain is too small.
Co?
Nieważne, jednak zostanę lekarzem.
Mój synek będzie lekarzem.
Mamo, już sprzątałam.
Hmm. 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 O nie, nie idziesz na żadną imprezę, panienko. Miałaś przecież posprzątać.
Mamo, ale to twój kubek. A teraz mogę iść?
Nie.
Ale dlaczego? Mamo, skończyłam sprzątać. Mogę już iść?
Mhm, jesteś pewna?
Ale mamo, to za wysoko. Okej. Boję się.
Niepotrzebnie.
O, wujek Teddy. Tak, tak, oczywiście, że pamiętam o urodzinach Jacka. Anna, pospiesz się, idziemy na urodziny Jacka.
Że co?
O. Mm. O. Ale śliczna.
No nie wiem, mamo, to chyba nie jest mój styl.
Nie, kochanie? Kolor super, tak, tak, bardzo podkreśla twoje oczy. A ten brokat znakomicie rozświetla kreację.
Serio? Nie wiem. Może jednak przymierzę coś innego?
Co? To już nie ufasz własnej matce? Moje zdanie już nic dla ciebie nie znaczy.
E, nie, mamo, ufam ci, naprawdę. Wiesz co? Masz rację. Świetnie podkreśla moje oczy. Wezmę ją.
O, widzisz? Mama ma zawsze rację. Szczególnie jeśli chodzi o modę.
Mamo, nie mogę znaleźć torebki.
A patrzyłaś na stole?
No raczej, nie ma jej tam.
Mam wstać i ci pokazać? Co to jest?
Ale ząg.
O, czekaj. Zapomniałam czegoś.
Co? Nie, mamo, nie idź, nie.
Chwilka. Do widzenia.
Następny. Dzień dobry.
<laughs> Mama za chwilę przyjdzie. <laughs>
Co tak hałasujesz?
Zapomniałem zjeść.
Oh, fast food, you're so good to me. All of your tastes make my life so complete. I don't know what I would do without the fat that's contained in you. Oh, fast food, you're all that I need.
Ej, to śmietnik, nie jedzenie!
But these horrible leaves are not igniting any feelings. I'll go back to my secret place, another treat this evening. Oh.
Bo wiesz, ciężko jest znaleźć ładną sukienkę.
Mamo, potrzebuję twojego podpisu.
Jestem zajęta, kochanie. To tyle. Ale przecież tyle ludzi będzie na tym przyjęciu.
Mamo!
Kochanie, nie teraz. Zaczekaj sekundkę, mam drugi telefon.
Mamo, na serio musisz mi to dzisiaj podpisać.
Pete!
Co?
Proszę wynieść śmieci.
Co znowu?
Możesz mi podać pilota?
Co? Jak? Czego ty ode mnie chcesz?
Jak ty się odzywasz do mamy? Wracaj do pokoju. Pit, pit, pit.
Jak ty to robisz?
Umyć ją? Czy może wrzucić do zlewu, zanim mama zobaczy? To drugie.
Mam to niby za ciebie posprzątać? Zapomnij.
Okej.
Czyżbyś znowu zapomniał wyrzucić śmieci? Pete, przecież o tym rozmawialiśmy.
Ekstra.
No dalej, Pete. Na co czekasz? Jedziesz, Pete, dajesz! Co tak słabo, Pete? Dalej, Pete, na co ty czekasz? Ale już! No właśnie.
Co? Trochę nieodpowiednie jak na twój wiek.
Trochę nieodpowiednie jak na twój wiek.
O. Pomóc ci? Oj, księżniczko.
Dzięki, mamo.
Pete, zapomniałeś kaczuszki. Nic się nie martw.
Mamo, wyjdź stąd, jestem goły!
Ach, nie bądź niemądry. Hmm, hmm, hmm.